Reset Obywatelski.
Wita codziennik Resetu. Spójrzmy na te zdjęcia z dziś, z godziny siedemnastej w Warszawie. Wszyscy stoją. Naprawdę dzisiaj cała Warszawa stanęła w różnych miastach. Kierowcy wychodzili z samochodów. Ludzie w domach stawali na baczność. To coś niezwykłego, ponieważ kilka lat temu jeszcze, ja wiem, z dziesięć, naprawdę <laughs> my stający, czyli wszyscy, którzy teraz stoimy, my stający byliśmy w dużo mniejszej liczbie niż ci, którzy byli w zasadzie obojętni, obojętni temu, co się dzieje na ulicy, nawet nie wiedzieli za bardzo, o co chodzi. Ciekaw jestem, jak dzisiaj z obcokrajowcami, z Ukraińcami, ale domyślam się, że też, bo jak jest już taka liczba osób, no to po prostu dziwnie nie stanąć. I to jest naprawdę wspaniałe, że tak, tak potoczyły się nasze ostatnie dzieje, ostatnie lata, że Powstanie Warszawskie, dziś osiemdziesiąta rocznica, że Powstanie Warszawskie stało się naprawdę nie tylko faktem historycznym, ale faktem jednoczącym Polaków i to jednoczącym, aż wzruszony jestem, przepraszam, jednoczącym w taki sposób, jak ja wiem, jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
To na pewno wydarzenie dnia i chciałem, żeby dziś trochę porozmawiać o nas Polakach, w jakiej jesteśmy kondycji, jak sami widzimy nas jako społeczeństwo, nie jako naród, jak to rozróżniał Cyprian Kamil Norwid. I dotyczyć to będzie naszego, powiedziałbym, zdrowia społecznego. Nie wiem, czy coś takiego istnieje, ale na potrzeby tej audycji coś takiego sobie nazwałem. Pierwsza rzecz, która, o której chciałem powiedzieć, to to, że w ostatnich miesiącach, od piętnastego października, odbie- zauważmy, że naprawdę jest dużo mniej jakiejś takiej ciągłej agresji, takiego ciągłego rozdrażnienia, ciągłego napięcia, że właściwie coś się włączy, te, włączyło telewizor, to jakiś po prostu jedni nienawidzą drugich, jakiś, no, prawda jest taka, że być może w jakiś sposób było to naturalne, ale też w duży sposób było to po prostu polityka władz Prawa i Sprawiedliwości, dokładnie polityka Jarosława Kaczyńskiego, bo na przykład w miastach, w miejscowościach, gdzie rządził PiS, ale nie było do, dostępu jakby do tego, co tam się dzieje na dole, dostępu Jarosławowi Kaczyńskiemu. Naprawdę były miasta, byli, czy są nawet, przecież w dalszym ciągu są miejsca, gdzie PiS rządzi i są po prostu życzli, życzliwymi, normalnymi ludźmi, którzy mają takie poglądy. Okej, no niektórzy wierzą w Pana Boga i nie wierzą w latający kościół spaghetti. To nie jest tak, że każda osoba z PiSu jest zła i to naprawdę chcę to wyraźnie powiedzieć. Zresztą niestety nie, nie pamiętam nazwiska, ale ostatecznie wybrany za ostatecznie wybrany przy, przewodniczący Sejmiku Małopolski został ten, ta osoba, to osoba, która jest bardzo <laughs> życzliwa, normalna, koncyliacyjna, no i chyba to jeszcze bardziej denerwuje Jarosława Kaczyńskiego. No, prawda jest taka, że Jarosław Kaczyński pobudził demony, a może podłączył się po, po, pod pobudzone demony. Ja nikomu nie chcę, nikomu nie chcę wchodzić w najintymniejsze sprawy, ale to jest sprawa nas wszystkich, Polaków, w związku z tym no nie można mówić o takiej intymności. Ale tak zastanawiam się, oglądając różne relacje z poprzednich lat na wychodzącego z kościoła Jarosława Kaczyńskiego. Czy szedł do spowiedzi? Musiał, bo szedł do komunii. I czy taki ksiądz, który słyszy go, no wie kim jest po prostu i widzi, ile zła wyrządził, daje mu odpuszczenie grzechów, że wszystko jest okej? Na pewno wszystko okej? Człowiek, który nas kłóci, który cieszy się, że, że jest wśród nas hejt, że króluje, że jedni zwalczają drugich i to nie słabsi mocniejszych, tylko ci, którzy są przy władzy, najróżniejsze grupy mniejszości, czy po prostu krnąbrnych Polaków. Nie ma już Kaczyńskiego przy władzy, nie ma Kaczyńskiego w telewizji i proszę, jak się zmieniło. Znaczy ja naprawdę obecnie tego takiego napięcia nieopisanego, takiego napięcia nieskonkretyzowanego nie czuję i nie mam. Także to, to, to dla mnie jest na razie, bo wczoraj rozmawialiśmy z Michałem Ruszczakiem na temat podsumowania tego sezonu politycznego i no, mówiliśmy o takich rzeczach, powiedziałbym, bardziej oficjalnych, ale dla mnie ta sprawa, że jest spokojniej, że nie ma tego, tej wrogości po prostu, jest rzeczą najważniejszą. Ale to nie jest tak, że już, jeśli już nie ma Kaczyńskiego przy władzy, to, to, to jest idealnie. Nie, zupełnie nie jest idealnie, bo, bo, bo ciekaw jestem, czy Kaczyński się wymyślił ten system takiej władzy nad ludźmi i w związku z tym elementy, które, którym byłby sterowany, zasilany, czy też podłączył się pod coś, co gdzieś istniało. Mówiło się, że Kaczyński miał niezwykle, niezwykle duży słuch społeczny, że bardzo dobrze, nie wiem, czy on badał, czy to jest intuicja. Domyślam się, że to były badania na temat tego, jak widzą Polskę i poszczególne sprawy Polacy. No i wyszło mu chyba, że taka niezła jazda, gdzie można kogoś pognębić i tak dalej, to jest takie rodeo społeczne, to jest właśnie to. Więc jeśli nie ma już przy władzy Kaczyńskiego na zawsze, no to pytanie, czy właśnie te cechy społeczne nasze, o których mówię, które, które przewodniczący, prezes PiSu zidentyfikował, czy one już nie istnieją. No, logika wskazuje na to, że istnieją. No, raczej wyciągnięcie ich na wierzch i karmienie, a potem nagle, nagłe ucięcie, no to nie był, rzadko kiedy tak się dzieje, że właśnie wtedy to niknie. Czyli jakie by to były cechy? Od tego zacznijmy. Ja już kiedyś wspominałem na temat, wspominałem o kapitale społecznym, czyli zasobach zaufania, które budują, które, które te zasoby budują kraj, budują społeczeństwo. No, te zasoby nie są niestety zbyt wielkie. Aha, jeszcze jedno. Nie chciałbym, żeby ten dzisiejszy program to było coś takiego, a u nich jest, u nich, czyli za granicą, jest dobrze, a u nas jest źle. Zacząłem specjalnie tutaj nakręconym filmem przez naszego realizatora Maćka z obchodów powstania. Proszę, żeby jeszcze powiem, co Warszawa. Warszawa pamięta. Obchodów Powstania Warszawskiego, żeby pokazać, jak, jak bywamy wspaniali, jak bywamy tak, tacy, że inne społeczeństwa mogą nam zazdrościć. Ale to są zrywy, to są mm, momenty, to są no zrywy właśnie. <laughs> Czyli jest dzisiaj tak, a, a, a w poniedziałek może być, wracamy do naszej bajki. Ale powtarzam, ona nie jest taka, jak była przez poprzednich osiem lat. Więc wracając do zaufania, do kapitału społecznego, no, gdybyśmy się mogli tego nauczyć, gdyby, tylko właśnie nie wiem jak, i to jest okej, no mówię to ja teraz w niszowym kanale telewizyjnym w internecie, ale jak można z tym lepiej trafić? Moim zdaniem takimi rzeczami powinna zajmować się telewizja publiczna. Może się niedługo zajmie, miejmy nadzieję. Ten kapitał zaufania, kapitał, kapitał społeczny polega na tym, że ja sam wyprodukuję, zarobię ileś. Ale jeśli my, ty, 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 on, w jakiś sposób się zwiążemy, to możemy, ze względu na to, że nie ja muszę kupować osobną mąkę i nie ty musisz kupować osobną mąkę i nie on musi kupować osobną mąkę, tylko razem kupimy mąkę w hurcie, przykładowo, to yy, po prostu yy, nam się to będzie bardziej yy, opłacać. Ale musimy w związku z tym się umówić. Ale jak taka umowa ma wyglądać? Przecież ktoś może nas oszwabić. Nie złe, <laughs> nie złe słowo, prawda? E, tak, ale to już nie, nie temu się nie będę teraz przyglądał. E, mm, trochę to przypomina mm, budowę czy filozofię spółdzielni, które w Polsce były popularne przed drugą wojną światową, a nawet po, zanim zostały pozabijane przez komunę. Ale chodzi o taką filozofię po prostu, znaczy o to, żeby tak wychowywane były dzieci, żeby takie było wychowanie w szkole. To, co zrobił PiS, to jest spustoszenie w tej dziedzinie. To jest nie wierz, nie ufaj, trzymaj się swoich, tamci są Niemcy, ci są, no nie, nawet antysemityzmu trudno, trudno zarzucić, ale te, tam, tamci są zgniła Europa, trzymaj się w domu, trzymaj się krzyża i będziemy, i wtedy wygramy, nie? Czyli po prostu całkowite zamknięcie na obcych, widzicie nawet jak to słowo brzmi, obcy, no innych, obcokrajowcy, czyli, czyli <laughs> rzecz wydawałoby się, no słowo wydawało się takie neutralne, ale już od tego idąc dalej, czy skracając obcy, no brzmi strasznie, a to właśnie o tym mowa, nie ja, nie my, ale następni skądś, no na przykład z zagranicy, czyli dlaczego obcy, no tamci, inni i tak dalej, nie? I jest taka, przy tej, jeśli, jeśli już zaczniemy myśleć inaczej, czyli właśnie o tym, że zaufanie może zbudować zasoby, może nas w jakiś sposób ubogacić, może nas no właśnie popuścić to, te, te, te nerwy, gdzie, gdzie jesteśmy po prostu skłóceni z innymi, gdzie jesteśmy, nie wiadomo, czy można właśnie zaufać komuś, czy nie, to za tym mogłyby iść kolejne etapy, na przykład to, żeby odejść od takiej filozofii kto kogo. Znaczy, że, <laughs> bo to też, prawda, nie, nie że my razem, jakaś platforma, płaszczyzna mentalna, taka, no nie wiem, społeczna, środowiskowa, że po prostu zrobimy coś razem, albo nie ma po prostu zagrożenia, tylko kto kogo. Jest, wchodzimy w jakiś układ polityczny, w jakiś układ um, lokalny i po prostu y, kto kogo i w dodatku jeszcze domyślmy się, co kto kogo, tak? No powiedzmy, że oszuka, nie? Że o to chodzi. Akurat słowo dość in, inne przychodzi mi na do głowy, ale nie jest to y, słowo do używania w mediach. Y, Czyli nie idę do y, jakiejś działalności po to, byśmy razem coś zrobili, bo nie ufam innym, tylko ja go wycyckam, ja go zdławię. I to jest absurd, dlatego że pokazuje, jak ta maszyna nie może działać. No, jeśli, nie wiem, tłoki będą chciały pokonać zapłon, a, a rura wydechowa silnik, no to taka maszyna daleko nie zajedzie. A naprawdę tak sobie wyobraźmy tę sytuację przy, przy społeczeństwie, gdzie jesteśmy elementami właśnie jednej maszyny. Ale znowu, żeby nie, nie brzmiało to, PiS określał coś takiego jako nie polityka, tylko dydaktyka wstydu. Okej, uważam, że to jest, że to jest, może kiedy pierwszy raz słyszałem w czternastym, w piętnastym roku, to, to nie za bardzo mi się podobało, bo um, uważałem, że to niesprawiedliwe, że jakby wołanie o, o, o lepszą, normalną Polskę jest tak, jest tak określane, ale przez te osiem lat po prostu <laughs> druga strona zaczęła to robić i w związku z tym można powiedzieć, że się wyrównało i w zasadzie okej, no biorę to, to określenie dydaktyka wstydu, czyli mówienie o Polsce poprzez wyśmiewanie jej jakby od, my, my samemu, nie ktoś z zewnątrz, tylko my samemu i do, do, doprowadzanie do osób słuchających, żeby do tego, żeby się wstydziły. No i uważam, że <laughs> naprawdę można by tę metodę stosować do wielu pisowców.
adekwatnie do tego, co zarzucano stronie demokratycznej. Więc uznajmy, że okej, możemy teoretycznie tym określeniem się posłużyć. Więc nie chcę, nie chcę tak mówić tego, żeby to brzmiało jak dydaktyka wstydu. Raczej to staram się mówić o tym delikatnie, tak żeby była szansa, żeby nad tym popracować, a nie zgnoić kogoś, że jest zły. To też, no właśnie choćby to, nie? Że można, słuchajcie, popracujmy nad czymś, coś można zrobić lepiej, a nie ja pierdolę, ale to jest nowe, tak? No bo jedno daje szansę na jakąś właśnie poprawę, na jakiś rozwój, a drugie jeszcze bardziej dobija po prostu, chociaż jest z czymś źle, to jeszcze bardziej dobija. Bardzo często się to zdarza. I właśnie, żeby nawet wrażenie dzisiaj nie, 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 nie zaszło tutaj w tej audycji czegoś takiego, to zaczęliśmy od zdjęć z Warszawy, która staje na baczność o siedemnastej, a wspomniałem o Wielkiej Orkiestry, Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, ale też bardzo istotna jest sprawa, jak nas postrzegają coraz liczniejsi obcokrajowcy w Polsce. Postrzegają nasz kraj jako bardzo bezpieczny, jako dobrze zorganizowany, czysty. I to właśnie te, te dwie rzeczy, czyli bezpieczeństwo. U nas nie ma obawy, mówią dziewczyny, ale co dziewczyny, mężczyźni tak samo mogą być akurat nie seksualnie, tylko inaczej zaatakowani, a tego w ogóle nie ma. Wieczory są bezpieczne. Jeśli jakaś sytuacja się zdarzyła, oczywiście no zdarzyła się, trudno, losowo, nie? Ale to nie jest tak, że systemowo, że tak się wyrażę, istnieje bandyterka nocna i strach się bać, jak to mówią. I to jest wielka, wielka, wielka naprawdę różnica między Polską a wieloma innymi krajami Europy. To, co bardzo bolesne jest, to sytuacja dzieci w Polsce. Liczba rozwodów jest tak olbrzymia, to jest tak, to są tak olbrzymie liczby, że zastanawiam się w ogóle, po co ludzie się żenią, skoro za chwilę się mają rozwieść. No i niestety bardzo często są sytuacje, że Dzieci traktowane są jako przedmioty, że rozwodzące się, rozwodzące się małżeństwo niby dla dobra dziecka stara się o jego otrzymanie opieki nad nim, albo ile i gdzie będzie dziecko przebywać. No ale tak naprawdę wyrwane jak lalka, czasami naprawdę dosłownie, no jest, staje się naprawdę w bardzo złej sytuacji, nie tylko na ten moment, ale z tego także pozostają traumy na całe życie. I naprawdę moglibyśmy o tym pamiętać, bo ile mamy traum my sami z tego, jak byliśmy traktowani, jak byliśmy niesłuchani. Nie mówię, że wszyscy, ale bardzo dużo osób, które znam, takie mają wspomnienia, a te wspomnienia po prostu odbijają się na rozwoju dorosłego człowieka. No i oczywiście są terapie, są jakieś sposoby poradzenia sobie z tego. Tutaj pisz, czytam a propos jeszcze bezpieczeństwa w Polsce. Czy ja wiem, według statystyk ilość włamań i kradzieży wzrosła. To skutek dobrej zmiany i ubożenia społeczeństwa. No tak, włamania jak najbardziej, po prostu ludzie są biedni. No, po prostu kradzieże w Biedronkach i w Lidlach, tego się nie mówi w ogóle. To są olbrzymie liczby. Nie chcą tego robić, żeby nie siać jakiegoś po prostu defetyzmu czy wrażenia takiego niezdarności sklepu, że nie, nie umie znaleźć ich, ale naprawdę są olbrzymie liczby. Także zgadzam się z tutaj naszym widzem. Natomiast ja mówię o bezpieczeństwach, na, bezpieczeństwie na ulicach i o tym, że po prostu kobiety czują się bezpiecznie, że mogą chodzić wieczorami po ciemnych miejscach, co w wielu miejscach świata jest niemożliwe. Wracając do, do tych dzieci, osób rozwodzących się, kłócących się, czasami rodzin, gdzie te dzieci są niewidziane. To naprawdę to wpływa po prostu na kształt społeczeństwa następnych lat. Teraz jest mnóstwo dzieci po tym, co się, nie wiem, dziesięć lat temu, pięć lat temu zdarzyło, ale to cały czas jest, one się rodzą i, i, i za, za trzy, za pięć, za siedem lat ma być to samo, no przecież coś trzeba zrobić. Nie mówię o opiece społecznej, chociaż jest ona bardzo potrzebna i konieczna, natomiast po prostu też coś, nie wiem, systemowo zaczęło się rozmawiać na ten temat, że to jest bez sensu. To jest kompletnie bez sensu. Wiele, ja tak mówię teraz o takich rodzinach w miarę stabilnych społecznie, jeśli nawet nie stabilnych w związku małżeńskim. No ale niestety bardzo często też dochodzi do tego alkohol, alkoholicy, którzy biją swoje żony, które biją, którzy biją dzieci, którzy stosują być może nawet gorszą przemoc psychiczną. Tak zwane dorosłe dzieci alkoholików, D D A, są dla nich terapie, spotykają się, bo to są no, jeszcze gorsze traumy. Tylko czy nie mógłby ktoś, jakiś, nie wiem, ksiądz nie, już nie liczę, to, to <laughs> ksiądz się zajmuje biznesami, to nie, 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 nie bądźmy naiwni, tak, że tu się zajmie dobrem ludzi, ale mówię oczywiście o księdzu katolickim, ale no, jakiś po prostu program wychowawczy, nie wiem, edukacyjny, no, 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 no wykorzystajmy to, że są, jest dostęp przez media do, do, przez media, przez jakieś d, druki do, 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 do domu i tak dalej. No, no, moim zdaniem naprawdę nie możemy y, pozwolić, żeby na naszych oczach to się działo po prostu. No. Katowanie y, dzieci, to, to co widzimy w straszny wiadomo, to jest, jakie to jest, jakie to jest cyniczne, jakie to jest podłe, że tak lubią o tym mówić media, kiedy coś się stanie, jeśli spektakularna będzie historia bardziej typu Kamilek, typu Łukaszek i tak dalej, to wtedy ojej, jakie to jest złe, jak to źle jest z tym i tak dalej. A dlaczego, kiedy nie ma żadnego, żadnej tragedii, to wiadomości czy fakty nie mogą o tym pomówić właśnie jako o no, bardzo smutnym i negatywnym elemencie naszego życia społecznego. Jak powinni zachowywać się ludzie, którzy słyszą przecież krzyki bijących ojców swoją rodzinę. Przecież to się słyszy. Nie mają wytłumionych mieszkań jak w studiu radiowym po to, żeby tego nie słyszeć. Jak należy reagować? Kto, kto powinien reagować? No moim zdaniem to są naprawdę, naprawdę ważne tematy, o których się nie mówi, a powinno się mówić. Ja, ja w związku z tym postanowiłem, że powiem. Okej, no nie chcę, nie chcę tutaj za bardzo jakichś ponurych obrazów malować, tym bardziej, że no mam nadzieję, że było to w miarę, w miarę wyważone, znaczy zarówno na tak, jak i na nie. Naprawdę no, pokazuje taki dzień jak dzisiaj, że, że nie wiem gdzie, w jakim kraju coś takiego, że cały kraj stanie, znaczy całe miasto, stolica stanie na, na baczność. Raczej nie. I to jest bardzo piękne, no. Ale moglibyśmy być jeszcze piękniejsi, gdyby włączyć jakieś działania systemowe. Ja jestem za tym bardzo. Dziękuję serdecznie. Przypominam, kto był naszym dzisiejszym producentem. Agnieszka Kurek. A, a uwaga, uwaga, uwaga. Za chwilę o dwudziestej pierwszej gościem Jarosława Szczepańskiego będzie profesor Ewa Łętowska. Godzinny wywiad. Ja już sobie szykuję herbatę, żeby go oglądać. Do zobaczenia.
Reset Obywatelski.